Komiks generalnie powinien opowiadać ciekawą historię, ale także powinien pokazywać tą historię w sposób ciekawy wizualnie. Natomiast w przypadku Pana Europy wielkim wyzwaniem była tematyka komiksu, poruszająca ważne problemy, z jakimi się zmaga się teraz współczesna Europa. Oczywiście chodzi tu o kryzys migracyjny czy agresję Rosji na Ukrainę. To było największym wyzwaniem, żeby zainteresować czytelnika do tego, aby sięgnął po komiks, a jednocześnie w jakiś sposób pokazać mu, że Europa, że jesteśmy częścią Europy, że mamy wspólne wartości, które nas łączą i że dzięki temu możemy też razem lepiej walczyć z tymi przeciwnościami.
Po co Przedstawicielstwo Komisji Europejskiej wydaje komiks? Przede wszystkim dlatego, że język komiksu jest uniwersalny, jest pomocny w wyjaśnieniu spraw, które wydają się z pozoru trudne, ale tak naprawdę w komiksie są podnoszone od zawsze. To są kwestie społeczne, które wydają się ciągle trudne, ale trzeba o nich rozmawiać. One wynikają z europejskiego DNA, z DNA Unii Europejskiej, która została zbudowana na gruzach tej Europy powojennej. W tym roku mówimy o różnorodności w komiksie, mówimy o tym, że jest ona ważna, bo wynika z europejskich wartości.
Komiks, tegoroczny komiks dzieje się w Chorzowie, między innymi w Chorzowie. Prezentuje piękne obiekty chorzowskie, jakim jest Muzeum Hutnictwa i też budynek i Instytucję Planetarium Śląskiego. Tytuł to Zmory przeszłości, czyli walczymy ze zmorami przeszłości, jak dobrze można zrozumieć tytuł. <clears throat> I ta walka ma wiele elementów. To jak jesteśmy na terenie, można powiedzieć, historycznie wspaniałym, ale jednak wymagającym rewitalizacji, teren przemysłowy i teren poprzemysłowy. Ta instytucja powstała z potrzeby, ale powstała również dzięki pewnym możliwościom, które dało nam bycie w Unii Europejskiej. Dzięki ogromnej dotacji Unii ten projekt udało się zrealizować. Gdybyśmy tej dotacji nie pozyskali, to ta wspaniała idea zostałaby odłożona na półkę.